Siema, cześć wszystkim. <clears throat> Musiał sobie światło oświecić, bo na dworze zaś się cima robi, grzmi i burza idzie, a ja wykorzystuję ten czas. Dostałem od widza przepis na taką prostą surówkę. Dwa kilo kapusty białej poszatkować, dwa kilo buraczków czerwonych uwarzyć i zetrzeć na grubych oczkach na tarce. Cztery cebule bodajże pokroć. Tam było, że w plasterki, ja pokroł w pół plasterki, żeby to, żeby to tak rozdrobnić, takie, takie piórka, nie? Ale dołek troszkę więcej tej cebuli. Zaraz powiem, że nie dołek cztery, ale dołek sześć. Bo na ta ilość to akurat siednie. No i to wymieszać. A te buraczki jeszcze pisało obgotować, ale ja doszłem do wniosku, że obgotować to chyba będzie coś takiego jak al dente, nie? I tak na pół twardo, że to uważył, żeby yy, ta, te buraczki z tą kapustą tak współgrały konsystencją, nie? Żeby nie było jedno miękkie całkiem, a drugie twarde. <clears throat> Trochę cień robię, ja. No, teraz będzie lepiej, nie? Jeszcze nie? Teraz. <laughs> No i co? No i ta kapusta z tymi buraczkami, z tą cebulą wymieszać. A nie, jeszcze dwie łyżki soli i tam pisało pół łyżeczki pieprzu, ale ja dał całą łyżeczkę. No i wymieszać, żeby się zaprzyjaźniło, tak na trzy godzinki. I potem zalewa. W przepisie jest szklanka octu i szklanka cukru, ale w tym przepisie też dopisał ktoś, że zrobić razy dwa, żeby yy, aż do wierchu słoika była zalewa. Ale ja myślę, żeby to było może wtedy za ostre, nie? I tak metodą prób i błędów będę próbował to inaczej zrobić. I myślę, że zamiast dodać szklanka cukru i szklanka octu gratisowo, to doleję dwie szklanki wody. Żeby to nie było aż takie przeraźliwe. Bo jak tam walna dwie szklanki octu, to to opie. No to może być hardcore. Chociaż może się myla, nie? Ale ja nie lubię aż tak octowanego. I aż tak słodkiego. Tak żeby dom szklanka octu, szklanka cukru i dwie szklanki wody. I to trzeba zagotować, wlać do tego i za, naładować tego do słoików. Tu już mam namyte. <clears throat> I potem e, zawekować, tak jak to było w tym poprzednim filmie, co tam ta surówka, sałatka z kapusty, e, pa, paryki, cebuli i marchewki była. Panie, już padło. <clears throat> Żeby nie było, nie? Słychać to? Haha.
Pado, pado. Kury już uciekają do kurnika. Jeść. Widzicie? Kura spierdzielo. Czyli pado. Ładnie. Czyli słoma zaś uschła. A jeden z widzów mi napisał, że jakby nie padało, to ja by też był niezadowolony, bo w ciepłych szortach, bo padało przed tym, nie tak luchło, że było całkiem mokro. No więc napisałem mu w komentarzu. Późne jęczmienie tu niektórzy jeszcze nie zdążyli wymłócić, stoją od tydniów w polu i mokną. Słoma, ci co, tak jak ja ostatni, na ostatni dzień my się zdecydowali, żeby to jednak wymłócić, chociaż to było tak, no, suche to jest, bo, bo patrzyłem w przyczepie, wsadziłem nogę aż do dna, nie jest to ciepłe, także nic się nie dzieje. No ale ta słoma już nie zdążyli my spresować. A ci, co spresowali, to tak na ryzyko, na, zaraz na zużycie, nie? Ale ja nie mogę zaraz na zużycie spresować te słomy, bo mi to zgnije, zbucznieje, siwe będzie w środku. Także no, jak padzę, no to tak. Jęczmień może i mą wymłócony, chociaż niektórzy nie mają. Słoma leży na paskach i gnije, nie da się spresować, gnoju się nie da wywieźć, a mum już tamtego solidnie, co? O, pełno, już je przed gnojokiem nawet trzy metry. Także nie, nie jestem szczęśliwy, że cały, cały czas padzę. Bardziej byłby szczęśliwy, jakby podało ze, bo padało ze trzy dni, ze trzydzieści czterdzieści litrów może by popadało, żeby to namokło, a potem żeby przestało, żeby se ta suma wreszcie posuszył i wywiózł gnój. O to chodzi. Bo ja zawsze narzekam. No kuźwa, by na skoku z radości się cieszył, że leje cały czas. No. No i wracając do tej surówki, sałatki. <laughs> To potem to wpakuję do słoików i będę piętnaście minut wekował, tak jak to było przy tych buraczkach. A jeszcze jeden film będzie to robił, jeszcze jedne, właśnie nie buraczkach. Z buraczków to dopiero ujrzycie. <laughs> A to jest z... Ten poprzedni był z tej surówki, no. Sałatki. Boże, myli mi się to zawsze cały czas. Dobra i teraz. Zaś będzie pora słoików. A buraczków to jeszcze mam dość tak. To sobie i tak pojem na bieżąco na obiad. I nie wiem, może jeszcze komuś coś podaruję. Przyjadą, przyjadą kiedy braciszki, to dostaną. O. Dobry plan. Nic. Teraz krótki, treściwy filmik. Wiecie, że jeszcze żyję. O. Jak przestanę wciepłować, to znaczy, że mnie już nie ma. <laughs> Że mnie szlak trafił. Przez ten pieprzony deszcz. <laughs> O, i git. Już plac mokry. Przepięknie. Ej, te, Gaja, zostaw tego kota. Nie wolno zżerać kota.
Gaja, nie wolno zżerać kota. No. To co, jadymy presować? Ta słoma? Ojeju. Dobra. Wszystko. Trzimta sie, do zaś.